Faceci są mniej ugodowi. Osoby mało ugodowe częściej patrzą na siebie, swoje spojrzenie na świat, swoje profity i swoje preferencje. Więc to często powoduje, że faceci mogą być mniej zainteresowani innymi ludźmi, bo oni są bardziej zainteresowani gdzieś tam sobą. I teraz często kobiety zgłaszają na randkach problemy, że facet przez całą randkę gadał o sobie. I w jego głowie to jest, i tu jej powiedziałem, że mam taki biznes i robiłem to, ale ona w ogóle czuje się niesłuchana. No i tak jak samo jak faceci mają taką obawę, że jeżeli ja mam dużo pieniędzy, to czy ona mnie lubi za pieniądze, czy za mnie, prawda? A kobiety mają z kolei obawę, czy on lubi mnie za mnie, czy za to, jak wyglądam. Więc to, czego często potrzebuje kobieta i czego często się nie mówi, to jest to, że ona potrzebuje być zauważona, wysłuchana. Więc jakby jak ten model wygląda, bo ja mam cały godzinny wykład na temat modelu rozmowy, jak te pytania zadawać, jak na to sprawdzać. Mam 140 pytań rozpisanych, które im polecam, żeby oni faktycznie zadawali to na randkach. To ten model po prostu wygląda tak, że schodzisz w głąb. Nie pytasz, o, a co studiujesz, a gdzie, a co robisz, aha, a fajnie, a na którym roku? Tylko mówisz, okej, a co studiujesz? I ona mówi, no na przykład studiuję stomatologię. O, to jest w sumie jakby ciekawe, ale jak to się w ogóle stało? Masz jakby w rodzinie jakiegoś stomatologa i to poszło jakby tym kierunkiem? Czy to jest coś, co ty zawsze chciałaś robić? Jak to w ogóle się zaczęło? I ona nagle teraz zaczyna ci sprzedawać swoje jakby realne poglądy, dlaczego ona w życiu podjęła takie wybory, a nie inne.